Cześć, w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak stworzyć własny serwer Discord. Aby stworzyć własny serwer Discord, należy kliknąć plus na lewym pasku, następnie przycisk Create My Own. Wybieramy, czy robimy to dla siebie i dla znajomych lub dla większej grupy odbiorców. Ustawiamy nazwę serwera oraz możemy dodać awatar. Jak widzimy, serwer Discord został przez nas założony i możemy wysłać zaproszenie naszym znajomym. Dziękuję za oglądnięcie tego poradnika i zachęcam do subskrypcji naszego kanału i oglądania innych poradników.